<laughs> Nie uwierzycie, <laughs> nie, nie uwierzycie, bo ja sam nie wierzę. <laughs> Zresztą zobaczcie to sami. Popatrzcie, co tutaj jest. Widzicie to? Wyłaź. Ja pier... <laughs> Ja pierdzielę. Powiem wam, że na bank to jakiś amerykański <laughs> żołnierz zgubił. Nokia. Zabytek. No. Zapytam właściciela, <laughs> może to jego. Oddam mu. Ale telefon do przyjaciela można wykonać. Okej, lecimy.